Witam Państwa. Jest dwunastego maj roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego. Dawno nic nie było na tym kanale, nic się nie działo. Trzeba było też odpocząć, ale zanim się odpoczywało w Zakopanym, wspaniałym, przeludnionym, w okresie świąt majowych, tak, no to się za dużo pracowało, tak. Bardzo wiele osób w firmie niestety zachorowało. No niektórzy zachorowali tak, że już nie wyzdrowieją, <clears throat> ale no niech im Pan Bóg da zdrowia i wszystkich takich rzeczy i wszystkiego tego, co potrzebują, tak? I my wszyscy. No proszę Państwa, <clears throat> krótki wstęp, czyli no gdzie ja mogę być? Oczywiście w lesie. Oczywiście ostatnimi czasy już nie, nie jestem w lesie sam. No, może będzie nowy operator kamery, ale to się zobaczy, czy będzie chętny i czy będzie chętny pogwiazdorzyć razem ze mną. Proszę Państwa, jestem w lesie. Dzisiaj byłem u pana Łukasza. Dostałem teren. Obejrzymy sobie teren. Na razie dziękuję. Widzimy się za chwilkę. No, witam ponownie. Nadal dwunastego maj dwa tysiące dwudziestego piątego. Co robimy? Teren jest pozrębowy. Jest towaru troszeczkę więcej. No a oczywiście więcej. Jest dużo więcej sosny. Coś tutaj się znajdzie liściastego, ale, ale skromnie. No jest to, co jest. Leśnictwo strukturę drzewostanu ma generalnie w większości dziewięćdziesięciu, może pięciu procentach sosnową, świerkową bądź inną iglastą. Reszty jest bardzo mało. I widzimy, co będziemy robić, tak? Sosna trochę grubsza, trochę cieńsza. Tutaj o, jest coś lista, liściastego. Teren na zboczu. No ale to się ogarnie, małym traktorkiem się ogarnie, tak. Nie jest to teren duży. No tak, nie jest duży, no jednego razu podjąłem się terenu, który miał dziesięć hektarów i robiłem go chyba z siedem miesięcy. I mało tam nie umarłem z wysiłku. No, wejdziemy sobie wyżej. Też pojawiło się szereg nowych zasad. Także od pola jest pas, który jest pozostawiony, żeby chronić jakby wnętrze lasu, tak? Zostało to pozostawione, tak mi pan Łukasz wytłumaczył. Tam generalnie nic nie będzie cięte, a tym bardziej przeze mnie.
No, czyli tutaj już powyciągać mogę, ale tutaj się generalnie już nic nie robi. Zarówno przeze mnie, a i również przez Lasy Państwowe, tak? Nowa ekipa, nowe zasady, tak, w rządzie. No i tak to wygląda. O, to co jest ścięte, to co leży, można zabrać. Zasady tych samowyrobów są powszechnie znane. Tylko to co leży, zabieramy. No i jeśli jest coś grubego, coś dużego, dużej średnicy, za zgodą leśnictwa, no. O, tak wygląda teren. Tutaj troszeczkę sosna zawadza, ale jest ok. Na zboczu trochę poradzimy sobie z tym tematem. Jest tematu troszeczkę grubszego. Może być, jednak jak duży klocek się wrzuci do kotła, to jednak trzyma trochę dłużej. Gałęzie też są, gałęzie też są potrzebne, też dobry towar. Szanowni Państwo, na razie dziękuję za uwagę. Jeszcze obiecałem panu Łukaszowi Walterowi, subskrybentowi albo oglądaczowi tego kanału, że wspomnę trochę o swoich piłach. Nie zapomniałem, na pewno to zrobię. Może dzisiaj, Szanowni Państwo. Na chwilę obecną dziękuję. Widzimy się następnym razem, być może już przy pracy. Od kiedy mam już kogoś, kto by mógł to sfilmować, to może będzie coś takiego. Do usłyszenia, do zobaczenia.